Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Obsługa samochodu staje się niezwykle niewygodna, jeśli wskaźnik poziomu paliwa na desce rozdzielczej kłamie lub nie działa. Aby nie znaleźć się w rozpaczliwej sytuacji z pustym bakiem, kierowca musi zapisywać odczyty licznika kilometrów i obliczać przybliżony przebieg na podstawie zużycia paliwa. Inna opcja jest ciągłe wożenie w bagażniku zapasowego kanistra wypełnionego benzyna lub olejem napędowym. Aby pozbyć się tych niedogodności, wycieczka do serwisu samochodowego lub niezależną diagnostyka, usunięcie usterki. Jak działa urządzenie? Aby samodzielnie zrozumieć problem, należy zrozumieć, w jaki sposób mierzony jest poziom paliwa, a informacje przekazywane SA do wskaźnika urządzenia. Schemat zaimplementowany w większości pojazdów obejmuje następujące podstawowe elementy. Pływak, wykonany z lekkiego polimeru, jest zanurzony w zbiorniku paliwa i często jest połączony z zespołem pompy. Czujnik benzynowy, potencjometr, inaczej reostat, typu dźwigniowego, strzałka wskazującą ze skala, przewody łaczące. W wielu nowoczesnych samochodach do systemu podłaczona jest elektroniczna jednostka sterująca. Klasyczny reostat to otwarta cewka z drutu o wysokiej rezystancji. Dźwignia, wyposażona w styk i przymocowana do pływaka, podnosi się lub opada wraz z poziomem paliwa w zbiorniku, a styk porusza się wzdłuż zwojów uzwojenia. Klasyczny obwód działa w prosty sposób. Reostat i urządzenie strzałkowe SA właczone w obwód szeregowo, oba SA zasilane z sieci pokładowej samochodu. Podczas przesuwania pływaka za pomocą dźwigni zmienia się rezystancja potencjometru. Zmiana rezystancji powoduje wzrost lub spadek prądu w obwodzie, na co reaguje wskazówka. Skala jest skalibrowana przez wartości rezystancji odpowiadające napełnieniu zbiornika benzyna. Zaktualizowana wersja systemu działa z udziałem sterownika. Wskaźnik poziomu paliwa otrzymuje przetworzony sygnał cyfrowy z jednostki elektronicznej, która zasila potencjometr. Zasada działania nie zmienia się, ale schemat pozwala uzyskać dokładniejsze odczyty. Typowe usterki. System kontroli objętości paliwa w zbiorniku benzyny podlega takim awariom, strzałka wskazuje zero niezależnie od ilości paliwa pozostałego. W zbiorniku urządzenie nie pokazuje prawidłowo poziomu paliwa, przekłamuje w mniejszym lub większym stopniu, strzałka skacze lub zmienia wskazania w krótkim czasie, żółty wskaźnik minimalnej ilości paliwa nie świeci się. Odniesienie. W niektórych krajowych modelach samochodów czujnik paliwa leży fabrycznie.
Przykład: terenowy Chevrolet Nive pierwszych wydań, gdzie urządzenie znacznie zaniża rzeczywisty poziom benzyny. Kierowca, kierując się wskaźnikiem, pojechał na stację benzynowa, ale znalazł pełny bak. Istnieje kilka przyczyn spadku wskaźnika do zera: zacięcie lub zakleszczenie dźwigni. Pływak stracił szczelność i opadł na dno. Przerwanie obwodu elektrycznego z powodu utlenionych styków lub problemów z oka. Uszkodzenie samego wskaźnika lub czujnika dźwigni, potencjometru. Zwykle nieprawidłowe odczyty i przeskoki strzałki, jest to konsekwencja zanieczyszczenia reostatu i suwaka. W samochodzie z dużym przebiegiem części te mogą się zużywać, cienka warstwa na płytkach jest postrzepiona, co powoduje utratę kontaktu między nimi a suwakiem. Czujnik poziomu paliwa w zbiorniku wysyła sprzeczne sygnały, które SA odzwierciedlane na desce rozdzielczej. Jedna z przyczyn niedziałania wskaźnika poziomu minimalnego jest przepalona żarówka na tablicy rozdzielczej. Mniej powszechne SA problemy ze stykiem końcowym wewnątrz zbiornika lub uszkodzona wiązką przewodów. W najnowszych systemach żarówka zapala się na polecenie kontrolera, gdy rezystancja potencjometru dźwigni osiągnie określoną wartość. Diagnostyka i metody naprawy. Aby sprawdzić i zidentyfikować usterkę, należy wykonać pewne prace przygotowawcze, znaleźć właz technologiczny w samochodzie, który otwiera dostęp do zespołu elektrycznej pompy benzynowej i mechanizmu pływakowego. Zazwyczaj znajduje się on pod tylna kanapa, gdzie zamontowany jest zbiornik paliwa. Odkręć kołnierz mocujący i wyciągnij zespół przez otwór. Wyczyść wszystkie styki i płytkę reostatu, włóż zespół z powrotem na miejsce. Przygotuj sprawdzacz z żarówka i multimetrem. Pierwsza rzeczą do zrobienia jest dokładne określenie winowajcy, sprawdzenie czujnika i wskaźnika osobno. Działanie urządzenia diagnozuje się w następujący sposób. Władź zapłon i podładź jeden zacisk multimetru lub żarówki kontrolnej do masy samochodu. Podładź drugi styk do plusowego zacisku przewodu wychodzącego z otworu technologicznego. Miernik powinien wskazywać napięcie sieci pokładowej. Odładź zacisk plusowy i zewrzyj go do masy. Jeśli przyrząd na desce rozdzielczej jest w porządku, strzałka pokaże pełny zbiornik. Oznacza to, że czujnik poziomu paliwa nie działa. Jeśli SA dwa przewody do zbiornika paliwa, podładź je naprzemiennie do masy samochodu. Od jednego powinna zapalić się lampka kontrolna, od drugiego wskazówka przesunie się do maksimum. W przypadku zaobserwowania powyższych objawów należy wymienić czujnik. Awarię czujnika poziomu paliwa można również zdiagnozować za pomocą skanera samochodowego Rhocogill ScanX. Po diagnozie skaner poda następujące kody błędów P0460, P0464. Ponadto w niektórych pojazdach skaner może być używany do regulacji poziomu paliwa lub zużycia paliwa, jeśli system jest sprawny. Ale odczyty SA niedokładne.
Skaner jest łatwy w użyciu i kompatybilny z większością samochodów od 2000 roku. W przypadku, gdy na przewodach znajduje się napięcie 12 maja, ale po zwarciu do masy wskaźnik nie reaguje, należy zdemontować torpedę i usunąć urządzenie. Podobne działania podejmuje się w przypadku niedziałającego wskaźnika minimalnej pozostałości benzyny. Nieco trudniej jest sprawdzić zaktualizowany system zainstalowany w samochodach z ostatnich lat, zwykłe zwarcie zacisków nic nie da. Za pomocą multimetru upewnij się, że na przewodach jest napięcie zasilania, a następnie podłącz do nich inny, sprawny czujnik. Jeśli podczas przesuwania pływaka strzałka na desce rozdzielczej reaguje, element należy wymienić. Dokładne czyszczenie suwaka i cewek reostatu pomaga, gdy czujnik poziomu paliwa jest banalnie leżący. Ruchomy styk można delikatnie wygiać tak, aby przechodził nad niezużyta częścią cewek. Paski przewodzące prąd potencjometru należy czyścić miękka szmatka nasaczona alkoholem, aby nie uszkodzić powierzchni elementu. Niektóre usterki czujnika benzynowego można wyeliminować w warunkach garażowych, utopiony pływak z pęknięciem wymienia się razem. Z dźwignia lub osobno, w zależności od marki samochodu, oderwane przewody łaczy się za pomocą zwykłej lutownicy, uszkodzona płytka reostatu jest wymieniana na nowa, pod warunkiem, że część zamienna do samochodu można znaleźć w sprzedaży. W chwili obecnej naprawa czujnika poziomu paliwa staje się nieistotna. Biorąc pod uwagę koszt nowego elementu, łatwiej i pewniej jest wymienić niedziałająca część. Jeśli wskazówka i wskaźnik pozostałości benzyny SA prawidłowe, ale wskazówka jest nieprawidłowa, spróbuj ja wyregulować. Ostrożnie wygnij pret pływaka w prawidłowa stronę i ponownie sprawdź odczyty. Prawdopodobnie będziesz musiał powtórzyć tę operację kilka razy, aby osiągnąć maksymalną dokładność.